Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale Tao Zen Medytacja. Dziękuję bardzo wszystkim za wszystkie subskrypcje, wyświetlenia, za wszystkie łapki w górę, kciuki w górę, lajki tak zwane i wszystkie komentarze. YouTube wszystko zlicza i dzięki temu mamy większe zasięgi. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, zasubskrybuj, daj kciuk w górę, zostaw komentarz. Dzięki temu będziemy mogli dotrzeć do większej liczby odbiorców. A dzisiaj yy, chcę powiedzieć krótko o metodzie Wima Hofa, która po prostu działa. Odkąd przeczytałem pierwszą książkę o jego metodzie, którą omawiam w odcinku szesnastym, praktykuję praktycznie codziennie zimne prysznice i dzięki temu chodzę sobie swobodnie, nie marznąc w krótkim rękawku, w niskich temperaturach. E, a nagrywam dzisiaj dlatego, że a, dzisiaj mamy niedzielę, dziewiątego października. Znów mokry dzień. Praktycznie przed południem no, zaczęło siąpić. I tak sobie siąpi przez cały czas. A chcę się z wami podzielić tym, że w piątek poczułem, że łapie mnie jakaś infekcja. U mnie w pracy dużo osób choruje. No i Piątek. Zacząłem odczuwać dreszcze, ból mięśni, katar, zaczęło mi cieknąć woda z nosa, tak zwana. No i lekkie drapanie w gardle. No i po pracy przyszedłem do domu. Zaraz wziąłem zimny prysznic od pasa w dół. Później zrobiłem ćwiczenie oddechowe Hofa. Wczoraj podobnie, zimny prysznic od pasa w dół. Dwa razy zrobiłem ćwiczenie oddechowe Hofa. I dzisiaj po wstaniu z łóżka też zrobiłem zimny prysznic od pasa w dół. Ćwiczenie oddechowe Hofa. Troszkę poćwiczyłem tai chi, rozwijanie jedwabiu. I praktycznie czuję się dzisiaj dużo lepiej. Nie mam już kataru. Nie czuję drapania w gardle. Ech, a infekcję złapałem prawdopodobnie tego, te, dlatego, że zakwasiłem sobie organizm słodyczami. A nie chwaliłem się z tym, bo od pierwszego października <clears throat> odstawiłem alkohol na dobre. Stwierdziłem, że nie służy mi to już niczym. Nic mi alkohol nie daje. Przy okazji też spowalnia rozwój duchowy. No i przestałem zażywać alkohol. Na, y, poz-, pozwalam sobie też, od, tak jak mówiłem, od, od, od odstawienia alkoholu póki co na słodycze, żeby troszkę zrekompensować brak alkoholu. Ale od jutra już znowu odsta-, odstawiam słodycze i żyjemy zdrowiej i na trzeźwo. Także polecam metodę jak najbardziej. Działa, bo chyba od przeczytania tamtej książki nie, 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 nie chwaliłem się. Jedyne co tam widzieliście, dwa filmiki, jak wchodziłem do rzeki.
No i cóż, to tyle. Także polecam tamtą książkę po raz drugi. Niedługo skończę drugą książkę o Wimie Hofie, także podzielę się nią z wami, opinią o niej. Cóż, życzę wam wszystkim obfitości. Kochajcie siebie i wszystkich dookoła. Żyjcie w pokoju. Kreujcie swoją rzeczywistość jak najlepiej dla siebie. Wszechświat nas wspiera. Pa!